Dziś zapraszamy na Ponidzie. Odwiedzimy jaskinie i wychodnie gipsu w Gackach oraz popłyniemy kajakiem przez jedną z najpiękniejszych rzek południowej Polski. Serdecznie zapraszamy. Camping Loch Ness.
O. Nie.
Witamy Was w podróży weekendowej na Ponidziu. Jesteśmy w Gackach, na kampingu nad Wyrobiskiem, niedaleko wytwórni Nida, Dolina Nidy w Gackach.
Mm.
Przyjechaliśmy tutaj z myślą dokonania spływu Nidą w dniu jutrzejszym. Dziś mamy piątek, jutro sobotę, pojutrze niedziela. Spędzimy tutaj sobie weekend. Jemy jajecznicę z kabanosikiem.
O.
Boże święty, patrzcie, jaki gołąb przyleciał do nas.
Wow.
A, pewnie mu jajecznica mu zapachniała.
Kupę nie zrobił.
Rzeczywiście.
No, jaj, to go, gołąb grzywacz.
I mnie osa.
Zapachniała jajecznica z kabanosem, którą wsuwa Klara. Tak? Powiedz dzień dobry.
Dzień dobry. Witamy ponownie. Jesteśmy w lesku.
Nie w lesku. Klara chce powiedzieć, że jesteśmy w Gackach.
Jesteśmy w kaczkach.
W Gackach. Nie mów, jak masz pełną buzię, bo nikt nic z tego nie rozumie.
Wiem. I mamy namiot, mm, namiot, mm, paletki do grania,
Namiot, tak, co jeszcze? Mhm. I jeszcze tu, co tu mamy?
mm,
Co to jest?
hamak,
Hamak. No. I mamy jajecznicę.
naleśnicę i słodycze.
Mhm, okay. I słodycze delicje. Aha. Mamy, mamy nawet.
No to ja uwielbiam.
Proszę?
No, pada deszcz niestety. Zgodnie z prognozami. Śpimy. Z kajaków chyba nic. Ach, warunki zrobienia śniadania słabe.
Aha.
Pada deszcz, wszystko w środku.
Pada deszcz.
Tu, tu na mnie, tu na mnie, tu na mnie, placu. Płatki. Klara kręci. Klara kręci. Dobra.
Dobra.
Nagrywam z ręki telefonem, bo w ogóle nie wziąłem kamerki. Jesteśmy przy kaplicy Świętej Anny na wzgórzu górującym nad Pińczowem. Niestety zamknięte.
Remont.
Nawet nie ma, nie ma co.
Elewacji katolików oraz elewacji krótkiej kaplicy dofinansowano.
Remont.
Ale to nie ma, nie jest tam w środku. Możesz zobaczyć przez tą dziurkę, ale tam nie ma nic.
Remont, chyba remont, bo tutaj jest. Tylko nie wiadomo, kiedy to. Bo to widać, jakby to rzeczywiście było remontowane.
A, puste jest, tak. Jest, tak, tak. Puste w środku, remontowane. No, ale bardzo ładna bryła. I proszę zobaczyć, jesteśmy na Garbie Pińczowskim. Na horyzoncie Garb Wodzisławski i Dolina Nidy. Kaplica zbudowana z bloków wapienia pińczowskiego. Dochodzi dwudziesta. Deszcz przestał padać, bo całą prawie sobotę nam padał. Zjedliśmy kiełbaski z grilla i idziemy teraz z Klarą do...
Uuu, wow.
Gdzie idziemy, Klara?
To jaskini.
Do? Do jaskini. Tuż obok y, kampingu jest jaskinia gipsowa. Będąc tamtym razem tutaj na kampingu, odwiedziliśmy tą jaskinię, ale Klara była malutka wtedy. Nie, chyba jeszcze ci nie było wtedy. Gdzie pamiętam, kurka wodna.
Mm.
A idziemy teraz z Klarą zwiedzić jaskinię.
Masakra.
Zobaczymy, dlatego mam czołówkę. Zobaczymy, co tam słychać w tej jaskini.
Czyli latarkę.
Tak jest, latarkę.
<laughs>
No to idziemy. Dawaj łapkę.
Mama też idzie?
Mama też idzie? Popatrz się.
No mama też idzie.
Popatrz.
Mama też idzie.
Dołączyła do nas mama.
O Jezu.
Idziemy we trójkę.
Raz, y,
Słuchajcie, ta jaskinia była gdzieś tu. O, tu musimy przejść gdzieś. Tu była ścieżka.
to, tu jest droga, tak, tu jest droga.
O, jest ścieżka, chodźcie.
Jest co, Mirek? Tu jest, chłopie, przecież to trzeba dziecko przenieść.
O. No wiem, dziecko trzeba. Poczekaj, poczekaj. Poczekajcie, zaraz trzeba dziecko przenieść. Zaraz przeniesiemy dziecko. O. Tak.
Czemu ja?
No chodź, no chodź, no.
Chodź tutaj, chodź tutaj. Chodź.
Nie ją na ręce, tylko weź ją przerzuć.
No. I opla. Idziemy, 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 idziemy. Mama sobie da radę?
Dwa.
Dobra. I teraz popatrz.
O.
Ewa rozmawia z kabudzi.
Idź. Nie bój się. O. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. I teraz poczekajcie, ja się zorientuję. O, i tam w dole, tam jest ta jaskinia.
Dziękuję bardzo, my tam, ja tam nie będę szła, <laughs> się boję.
Nie będzie szła. Dobra, słuchajcie, my tam teraz zejdziemy, ale muszę wyłączyć kamerkę, ok?
Nie, my z Klarą tam.
I teraz jest tak, jesteśmy tu, wlot do jaskini. Chodź, no chodź. No nie bój się.
Nie, nie.
Świeci mi ta latarka coś? Świeci coś.
A, a,
Komary latają, cholera.
O, widzisz? O.
a, a.
No taka jaskinia.
U.
Widzisz? Oczywiście najważniejsze. O, tutaj widzimy kryształy gipsu te świecące się.
I tu.
No, wszędzie, no.
Tu, tu.
Tylko kurczę, niestety wiecie co, latarka mi padła i przeszła w tryb, a, w tryb awaryjny, już nie może świecić, ale numer. No. I teraz wychodzimy tu z tymi krzakami.
No ma światło.
Ale nie na maksa, wiesz, jak włączę silniej, o, mruga, że już jest za słaba bateria, muszę podładować. Dobra, dobra, będziemy wychodzić. Z jaskini idziemy na tak zwaną Górę Piorunów. To też jest wychodnia gipsu. I tam też, z tego co pamiętam, pięknie widać e, e, kryształy gipsowe. A tam, słuchajcie, to jest zakład produkcyjny gipsu Dolina Nidy. Taki zakład jedyny w Polsce, gdzie produkują gips. O. I takie są tutaj tereny, patrzcie, o. A to jest nasze jeziorko. Super, nie? Widzisz, jakie są tutaj fajne skały? Tutaj są. Popatrz. O, postawię się teraz, uważaj. Popatrz.
Wow.
Popatrz się, Klara. I teraz zobaczymy. Widzisz, jakie tutaj są kryształy gipsu? Widzisz takie?
Tutaj.
No. Cały gips tutaj. Tu się osadzały, osadzały się gips w, w oceanie, w płytkiej zatoce i popatrz, jakie kryształy gipsu są. Te kamienie odpadły, odpadły tam z góry. I po prostu rozerwały te kryształy. No widzisz, jakie są świecące kryształy? O, popatrz. Jakie. Zaraz sobie znajdziemy fajnego kamyka i weźmiemy do domu. Ok?
To też jest.
O.
Klar,
O, taką sobie pamiątkę weźmiemy. Takie oto klimaty na kampingu Loch Ness są często widywane.
Tutaj, tu, tu, tutaj, nie tam, tu, tutaj. Nad, nad nami płyną, nad nami.
Nida. Oto co podaje Michał Jurecki w swoim przewodniku pod tytułem Ponidzie o tej rzece. Nida jest magiczną rzeką Ponidzia, wijąca się niezmierzoną ilością meandrów wśród morza łąk i pastwisk. Jest kręgosłupem krainy łączącym jej najstarsze ośrodki: Wiślice, Chroberz, Nowy Korszyn i Chęciny.
Nida powstaje z połączenia czarnej i białej Nidy w Żernikach koło Chęcin. Źródła białej Nidy znajdują się w Moskorzewie na Śląsku, a czarna Nida powstaje z połączenia dwóch potoków, Łubrzanki i Pierzchnianki we wsi Marzysz w województwie świętokrzyskim. Nida do połączenia białej z czarną liczy sto trzy kilometry. Rzeka należy do najcieplejszych w Polsce, osiągając w lecie temperaturę do dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Głębokość od czterdziestu centymetrów do dwa przecinek sześć metra, szerokość od sześciu do siedemdziesięciu dziewięciu metrów. Nida jest spokojną rzeką nizinną o niskim spadku, płynącą po piaszczystym podłożu. Niezliczone meandry, nieskażone pejzaże i przyroda, atrakcyjne miejscowości sprawiły, że jest bardzo ceniona przez kajakarzy. Oferta tras kajakowych i liczba organizatorów turystyki kajakowej jest bogata i każdy znajdzie tu trasę zgodną ze swoimi możliwościami. No, dosyć szeroka jest ta Nida. Chyba porównywalna szerokością do Narwi, po której płynęliśmy kiedyś z Zosią. Klara, odwróć się do mnie. Pokaż pyszczora. Super. Krótka przerwa. Krótka przerwa w spływie. Po pięciu kilometrach mamy przystań Zacisze. Dziewczyny poszły do pobliskiej restauracji zobaczyć, czy jest coś do przekąszenia i przepicia jakiejś kawy. A ja zostałem i sobie właśnie teraz tutaj jem arbuzika chłodnego, pysznego. Przed nami kolejne sześć kilometrów do następnej przystani w miejscowości Hroberz. Stamtąd mamy kajaki i jeszcze cztery i pół kilometra do Nieporęt. Na razie. A, zajęło nam to pięćdziesiąt cztery minuty. Te pięćdziesiąt pięć kilometrów, pięć kilometrów, pięć, pięćdziesiąt cztery minuty. Czyli prawie kilometr na godzinę. O, kaczka przed nami, Klara.
Jak tam, Klara, się płynie, dobrze?
Dobrze.
Dobra, i przodem.
Próbują przepłynąć pod drzewem, pod prąd.
Wiem.
No, rewelacja. Kończymy nasz pobyt w Gackach. Pijemy kawę. Pokaż, ale namioty wypróżnione. Tak, wszystko wypróżnione. Zbieramy się i pijemy kawę. Klara się, popatrzcie na mnie tu. Klara się kąpie jeszcze. Przynajmniej mamy trochę spokoju. Zbieramy te klamoty i jedziemy do domu. Do widzenia, do następnego razu. Cześć.